Weszliśmy długą drogę do tego miejsca, co? Sam womyśl. Zaczynaliśmy na pieprzonym świetnisku. Mhm. Mm A potem próbowałeś mnie zabić. O tym mówię. Teraz próbuję uratować ci skórę. Możesz mi na to pozwolić. Możesz spróbować z panami, nomadami, ale wtedy będziesz miał ich na sumieniu. I możesz przyjąć ofertę Arasaki. Wtedy na sumieniu będziesz miał sam siebie. Myślę, że trzeba zaryzykować zaraz, Horko. Odpierdoliło ci? Czemu jesteś taki uparty? Mam to po tobie. Na pewno od tej decyzji nie ma odwrotu. Jest jeszcze jedna możliwość. Jaka? Możemy dać sobie spokój z tabletkami, z tym wszystkim. Jeśli nie spróbujemy, oboje idziemy do piachu. Wiem. O tym mówię. Teraz się pogubimy. Przeszliśmy długą drogę do tego punktu. Pamiętam. I nagle odpuszczasz. Dlaczego? To najczystsze rozwiązanie. Obojętnie, co spróbujemy zrobić, zginą kolejni ludzie. Ludzie giną. Tak to jest ustawione. I co? Ja jestem tego wart? Może ty jesteś? Poza tym to jedyny sposób, żebyśmy byli oboje świadomi. Śmierci. Chwili, kiedy to się stanie. Nie myślałem o tym w ten sposób. Wciąż potrafisz mnie zaskakiwać. Może jednak się czegoś od ciebie nauczyłem? Jesteś pewien? Jeśli nie masz nic przeciwko. Pewnie zrobiłbym to inaczej, ale w porządku. Tak po prostu się zgadzasz? Może też się czegoś od ciebie nauczyłem. Teraz jest całkiem przyjemnie. Dobrze się z tobą pracowało, wi? Z tobą też, Zrób to. Zobaczysz. Będzie ci lżej. Hey, v. Jak tam za światy? Rzeczywiście takie fajne jak mówią. Bo tu na dole wciąż chujowo, może nawet bardziej niż przedtem. Zrobić więcej, że tak to się musiało skończyć. Pozytywne emocje, Wiktor. Będzie nam ciebie brakować, chłopie. Nakłoń, panie, ucho ku prośbom pokornie przez nas zanoszonym do twego miłosierdzia. I umieść w krainie pokoju i światłości duszę Twojego sługi, Wi, któremu kazałeś odejść z tego świata, oraz włącz go do społeczności Twoich świętych. Amen. Spoczywaj w pokoju. Wi. Myślałam o tobie ostatnio i postanowiłam zadzwonić. Tak, bez sensu, wiem, ale kiedyś ludzie gadali do grobów i nikt się temu nie dziwił, co? W ogóle dużo o tobie myślę. O tym, co zrobiłeś. I ja cię rozumiem. Rozumiem, że chciałeś uciec z tego miasta raz na zawsze. Ale kurwa, wicz! czy ty w ogóle pomyślałeś, jak to jest, kiedy. Ja. No, Hej, Chybi, wiesz co? Mam nadzieję, że rzeczywiście istnieje Nie. jakieś życie pozagrobowe. Powiedzieć ci czemu? Bo to znaczy, że któregoś pięknego dnia znowu się spotkamy. I zrobić wtedy opierdol, jakiego świat jeszcze nie widział. Co ty sobie kurwa myślałeś, co. co cię odjebało? Wiedziałeś, że zrobiłabym dla ciebie wszystko. Wszystko, kurwa, i co? Stworzyłeś? Niech cię szlakwi, niech cię kurwa szlak trafi! Słyszałem, co się stało. Myślałeś, że to załatwi sprawa? co? Że pokażę całemu światu, co o nim myślisz. Zawsze mnie to wkurwiało, ta romantyczna aura wokół samobójstwa, mit młodego Wertera. Kurwa, co za pierdolenie. Wiesz, co pokazałeś? Że masz w dupie swoich przyjaciół, on i nic więcej. Bez sensu. Podziewać. Wielu ludzi w Night City tak kończy, zwłaszcza tych przyzwoitych. Mój pierwszy partner z NCPD, Jamie Sheen, też sobie palnął w łeb. Nie zostawił listu, ale ja wiem, że to był proces przeciwko temu, co się działo na komendzie. Tylko też... nic się nie zmieniło. Na tyle, że było jednego dobrego gliny w niej. Spoczywaj w pokoju, Vi. Hey podejrzewam, że nigdy już nie odsłuchasz tej wiadomości, ale są na ziemi rzeczy, które nie śniły się filozofom, prawda? To, to był twój wybór. Miałeś do niego pełne prawo. Ale powinieneś wiedzieć, że on nie dotyczył tylko ciebie, że dotknął też Twoich bliskich. Myślę, że. że nawet nie wiesz, ilu ich było. Może kiedyś się jeszcze zobaczymy, Vi. Ty, ja, Jackie. A póki co, trzymaj się.